Jesień 79, ja tego do końca nie pamiętam, natomiast moja mama mi opowiadała, że przyjechali tutaj na ulicę Koncertową, na Koncertowej 3/5 dostali ten przydział na mieszkanie. Mama miała wtedy na nogach takie jakieś piękne czerwone kozaczki. Przyjechali, był mniej więcej listopad, początek grudnia, w mnóstwo błota, wszystko rozkopane, żadnych oczywiście bloków, resztki tylko jakichś gdzieś chodników jeszcze, które zostały po budowie. Przyjechali, zaparkowali dużego Fiata, no i moja mama jak tylko wyszła z samochodu, to od razu zostawiła w błocie te piękne czerwone kozaczki, więc natychmiast rodzice się zapakowali z powrotem do dużego Fiata i powiedziała, że o nie, ona nie zamieni na razie 20-metrowego mieszkania za żelazną bramą na 60 kilka metrów w wielkiej płycie. Poczekamy do wiosny, może warunki do życia będą tu lepsze. No i rzeczywiście przyjechała tutaj już wtedy ze mną wiosną. Nagle okazało się, że wszystko się odmieniło. Błoto wyschło, wyrosła jakaś trawka, gdzieniegdzie jakieś chaszcze. Przeszliśmy wtedy po tym Ursynowie. Udało się znaleźć pierwszy sklep spożywczy. Jeszcze wtedy to nie był Megasan, tylko sklep w tak zwanym Czerwoniaku na ulicy Barwnej. Udało się znaleźć przychodnię Ośrodek Zdrowia na ulicy Puszczyka, a także pierwszą cukiernię jeszcze wtedy aż na Miklaszewskiego, czyli to był Ursynów Południowy. No i mama uznała, że to już jest chyba miejsce do życia i tak się sprowadziliśmy. To była wiosna 1980 roku.